Często słyszymy, idź na studia, to znajdziesz dobrą pracę. No to poszłam. To był dwa tysiące pierwszy rok. Poszłam na bardzo trendowe studia um, zarządzania i marketingu e, na Politechnice Świętokrzyskiej. Kto by pomyślał, że na Politechnice taki będzie kierunek, ale to był dość, on był chyba wtedy kilka lat dopiero na Politechnice. Może dlatego, że trendował i znalazł się nagle w większości uczelni. <laughs> Ale do czego tu chcę nawiązać? Dlatego, że teraz z perspektywy czasu, z perspektywy dwudziestu plus lat, teraz mam dosyć mocną opinię na ten temat, jak może zrobiłabym coś inaczej i może, mam nadzieję, to pomoże Tobie, jeżeli jesteś na tym rozdrożu, czy iść na studia, czy nie iść na studia, co robić dalej. I od razu mówię, jak najbardziej są zawody, które wymagają tych studiów i ja jako osoba, która powiedzmy idzie do lekarza albo na operację, no to chciałabym, żeby ktoś miał studia medyczne, albo jeżeli zatrudniam prawnika, żeby ktoś miał jakieś studia prawnicze. Także słuchajcie, ja nie mówię o tych kierunkach, mówię o kierunkach e, e, takich, chociaż sporo będzie się nawiązywać do tych kierunków również. E, więc jeżeli jesteś na tym rozdrożu, chcę trochę powiedzieć Ci o mojej perspektywie i może co bym zrobiła inaczej. Wiem, że czasu się nie zmieni, ale wiadomo. Z perspektywy doświadczenia wyrabiamy sobie pewną opinię i wiadomo, teraz z czasem ja pewne rzeczy też inaczej robię. Dlatego, że pomimo, że skończyłam studia w dwa tysiące piątym roku, później wracałam do nauki w innych, w różnych formach, także ta nauka gdzieś tam zawsze z nami zostanie. Ale kolejny zwrot bardzo często słyszymy, nauka to potęgi klucz. Tak, nauka jest bardzo ważna, ale jeżeli jej nie wykorzystujemy w praktyce i nie dzielimy się z tą, tym, czego się nauczyliśmy z innymi, no to tak naprawdę no to nie jest taką, taką potęgi kluczem, <laughs> że tak powiem. Ja nie wiedziałam tak naprawdę, co chcę robić, jaki kierunek chcę studiować. Co ja wiedziałam, to że chcę podróżować. Chciałam podróżować świat, chciałam zwiedzić wiele krajów, nauczyć się o innych kulturach. I to też rozmawiałam z kimś ostatnio, z młodą dziewczyną, która idzie do college'u i wybrała kierunek turystyczny, dlatego że chce podróżować. No i ja też taki na tym poszłam. W ogóle szkołą średnią, którą skończyłam, to była na kierunku menadżersko-turystycznym.
Ale czego, czego ta, z czego sobie nie zdawałam sprawy, żeby podróżować, ja wcale nie muszę pracować w branży turystycznej. I wybierając kierunek zarządzania i marketingu, bo trochę nie miałam wyjścia, szczerze mówiąc, bo nie dostałam się do akademii, do, na uniwersytet w Krakowie, więc tak jakby tutaj ta opcja mi została. Więc poszłam na te, na ten, na te studia, ponieważ tak naprawdę też nie wiedziałam, czy, co chcę robić, jeżeli chodzi o pracę, też nie wiedziałam za bardzo co. Zresztą nie było tyle możliwości nawet, jeżeli chodzi o znalezienie tej pracy. A ponieważ to były studia państwowe, więc nie było kosztów związanych poza kosztami dojazdu na uczelnię, nie było tak naprawdę takich kosztów związanych z tym. Więc studia dały mi ten czas na rozglądanie się, co tak naprawdę może chcia-, czego bym chciała spróbować, co bym chciała, chciała robić. Więc jeżeli jesteś na tym etapie, że za bardzo nie wiesz, kurczę, czy tu iść, czy tam iść i tak dalej, no to studia mogą być dobrą opcją również na ten jakby okres um, pomiędzy tym, co, co będziemy chcieli robić. Od razu mówię, że zazwyczaj, jeżeli coś bardzo często się zdarza, wybierzemy coś, co chcemy robić, zaczniemy to robić, a potem okazuje się, że to nie jest to. <laughs> Ale na szczęście mamy prawo zmienić decyzję i przekwalifikować się. Może to zająć troszeczkę więcej czasu, ale ja osobiście uważam, że warto zainwestować ten czas, niż latami brnąć coś, co nie przynosi nam tej satysfakcji. Kolejna rzecz z perspektywy czasu, którą teraz e, też widzę, na e, większość wykładowców, którzy prowadzili zajęcia z, um, dotyczące marketingu, e, dotyczące zarządzania, nigdy nie miała nic w praktyce do czynienia z marketingiem bądź zarządzaniem. Więc to była bardzo sucha wiedza, bardzo sucha wiedza książkowa, wiele prezentacji i jak sami pewnie wiecie, taka sucha wiedza no nie zostaje na długo w głowie. To musi być połączone z praktyką. Także jedyne na, na pewno, co bym zmieniła, to połączenie nauki z praktyką. Pod koniec studiów w ostatnim, na drugim roku, po zakończeniu drugiego roku, miałam akurat możliwość e, e, zrobić staż dwutygodniowy, to jest tak work experience w biurze turystycznym, który zrobiłam na dwa tygodnie. Zostałam tam trochę dłużej, dlatego że była taka opcja, ponieważ ktoś był na urlopie, więc zostałam trochę dłużej, ale później no, jakby nie było możliwości powrotu tam, no bo nie było etatów. Ale no, miałam tą um, zagwiazdkę, tego, tego, taki haczyk e, pracy w biurze turystycznym, pracy w biurze też, pracy z ludźmi. No i tutaj nie ukrywam, coś mi się podobało, dlatego że no ja lubię rozmawiać z ludźmi, lubię poznawać ludzi, lubię pomagać ludziom, e, lubię dawać jakieś rozwiązania, przygotować e, plany. Więc no gdzieś tam ta iskierka może się troszeczkę zapaliła, ale no tego nie ukrywam, było zupełnie za mało, dlatego że tego doświadczenia związanego z marketingiem takiego konkretnego tak naprawdę nie miałam, z zarządzaniem też nie miałam, więc zachęcam, jeżeli Ty jesteś na etapie uczenia się, jak możesz poczuć coś w praktyce. Może znasz kogoś, albo nawet jeżeli nie znasz, trzeba zacząć pukać do drzwi i pytać się, czy, czy mogła być możliwość na przykład um, pracy tam. Nawet ja wtedy, nawet w tym biurze turystycznym pierwsze dwa tygodnie to były bezpłatne, ale to nie o to chodziło. To było, to było doświadczenie, chciałam też zobaczyć w ogóle, co, jak to wszystko tam działa. Także ja osobiście nawet teraz na takie doświadczenie z perspektywy czasu, jeżeli bym wróciła do tego wieku, to jak najbardziej bym się zgodziła, dlatego że mieszkałam z rodzicami, więc tak jakby tych kosztów praktycznie nie miałam takich dużych. Inaczej jest, jeżeli oczywiście mamy swoje mieszkanie, mamy rodzinę, wtedy decyzja jest troszeczkę inna, robienie stażu bezpłatnego, ale to temat może na inne, inne wideo. Ale czego brakowało? Zdecydowanie brakowało tej praktyki. Była to sucha nauka i nawet um, w, w mojej karierze, patrząc na moją karierę, gdzie z marketingiem obcowałam cały czas, z zarządzaniem, naprawdę niewiele używam, nie mogę odnieść się do niczego. O, nauczyłam się tego na studiach. Naprawdę, nawet, nawet jednego przykładu nie mogłabym, teraz nawet próbuję myśleć o tym, nie wiem. Nie wiem, czy podałabym jakiś przykład z moich studiów, które coś, czego się nauczyłam i wykorzystałam w, w trakcie mojej kariery. No niestety nie. Szkoda, no ale cóż, czasu nie wrócę, więc zachęcam. Nauka, praktyka, nauka, praktyka. To jest naprawdę niesamowicie, niesamowicie ważne. I wtedy ta nauka w ogóle ma inny, inną perspektywę, inny sens. Tak jakby te puzzle się składają zupełnie inaczej i łatwiej jest o tym rozmawiać, łatwiej jest pisać pracę, zdać te egzaminy i tak dalej, i tak dalej.
Co najciekawsze, w trakcie mojej kariery nikt nigdy nie pytał mi się o mój dyplom. Tak, pojawiały się w opisach, w ofertach pracy, że wymagają doświadczenia albo licencjata, albo magisterskiego, albo wyższego doświadczenia, nie doświadczenia, edukacji, jeżeli chodzi o edukację. Tak naprawdę nigdy nikt mi się nie zapytał o kopię mojego dyplomu. Do ostatniej firmy, do ostatniej firmy, z którą zaczynam, bo zmieniam pracę, zaczynam pracę w przyszły poniedziałek i oni, im musiałam przesłać kopię mojego dyplomu. Na szczęście mam przetłumaczoną przez tłumacza przysięgłego, bo zrobiłam w Polsce, a pracuję w Anglii. I wiecie co? Szczerze mówiąc, po dwudziestu pięciu latach cieszyłam się. Ja mówię, wreszcie, wreszcie będę mogła um, wysłać kopię tego mojego dyplomu. Być może to jest tylko do systemu, ja to rozumiem, ale um, i to nie miało żadnego wpływu na decyzję, ale e, no jednak ta satysfakcja chociaż troszeczkę, chociaż troszeczkę była, ale tak jak mówię, w poprzednich moich e, przygodach z pracą i szukaniem pracy mogłabym tak naprawdę napisać jakikolwiek uniwersytet em, i jakikolwiek kierunek, jaki skończyłam i nikt tak naprawdę nigdy o to nie pytał. Szkoda, bo jeżeli tego wymagają, to tak naprawdę no z jakiegoś powodu. No ale cóż. Um, ale czy żałuję? Czy żałuję czegokolwiek? Absolutnie nie. Tak jak mówię, nie wiedziałam tak naprawdę do końca, co chcę robić, e, więc to było, to dało mi taki czas i dało mi pomału, pomału jakieś odpowiedzi, bo pojawiły się różne sytuacje, które pomogły mi z, tą, z tym kolejnym krokiem, co dalej, co dalej, co dalej. No aż do ostatniego roku na studiach, kiedy pojawiła się możliwość wyjazdu do Wielkiej Brytanii na sześć miesięcy, którą złapałam rękami i nogami, bo nauka języka angielskiego stała, była dla mnie dużym priorytetem. Um, e, więc skorzystałam z tej, um, z tej okazji jak najbardziej. Um, także absolutnie nie żałuję. Tak musiało być, tak było i um, jedyne, co chcę Cię zostawić z tym, że jeżeli decydujesz się iść na studia, jeżeli decydujesz się kontynuować naukę, um, to połącz to z praktyką, połącz to z wdrażaniem w tego w życie. Czy to jest robienie coś dla siebie na boku i w międzyczasie nauka, um, ale wtedy ta nauka ma inny sens i inne zrozumienie i łatwiej wchodzi, tak jak mówię. Um, więc absolutnie nie jestem przeciwko studiom, absolutnie nie, um, ale żeby to w ogóle miało sens, żeby to nie był tylko papierek, bo papierek, papierek sam nie zrobi za nas roboty, jeżeli przyjdzie o ubieganie się o pracę, czy nawet zaczęcie własnego biznesu, tutaj będzie chodzić o praktykę, tutaj będzie chodzić o to, chodzić o to, jak artykulujemy um, nasze doświadczenie, co możemy wprowadzić do, um, do danej firmy, jakie są nasze mocne strony, więc Papierek papierkiem, ale dużo działanie jednak jest niesamowicie istotne. Także jeżeli Ty jesteś na tych rozdrożach albo też masz doświadczenie z tym, jeżeli chodzi o studia, czy studiowałaś, studiowałeś coś, czy robisz coś w tym zawodzie teraz, czy nie, daj znać, podziel się Twoimi doświadczeniami. Do zobaczenia na kolejnym wideo.